A więc jednak, kiedy klasyczne samochody klasy średniej znikają z Europy, Toyota odświeżyła Camry i będzie ją sprzedawała także w Polsce. Mieliśmy okazję zobaczyć ją jeszcze przed premierą rynkową i oto 5 najważniejszych informacji. Nowa Toyota Camry to nowy wygląd, co zauważymy zwłaszcza z przodu, który znacznie odświeżono i upodobniono do najnowszych modeli marki. Odświeżono także oczywiście tył. Toyota chwali się, że poprawiono wszystko, na co narzekali kierowcy, dlatego mamy nowe ekrany z szybko działającym i łatwym w obsłudze systemem multimedialnym. Poprawiono jakość niektórych materiałów, a do tego priorytetem było jeszcze lepsze wyciszenie samochodu, ponieważ to była jedna z największych wad modelu. Teraz ma być znacznie lepiej. Po trzecie, nowa hybryda. Toyota Camry napędza teraz układ hybrydowy piątej generacji z silnikiem 2,5 litra. Jest mocniejszy, bo moc skoczyła do 231 koni i szybszy. Przyspieszenie od 0 do 100 km zajmuje teraz 7,9 sekundy, czyli urwano 0,4. Do tego dodajcie cichszą pracę i jeszcze mniejsze zapotrzebowanie na paliwo. Camry według WLTP ma zużywać 5,1 litra na 100 km. Camry będzie też lepiej jeździć. Ma przeprojektowane zawieszenie z kolumnami MacPhersona z przodu i podwójnymi wahaczami z tyłu. To wpłynie na lepsze prowadzenie i dostarczy więcej frajdy w zakrętach. Tak przynajmniej obiecuje Toyota. Z lepszym wyciszeniem zapowiada się naprawdę dobrze. Tyle na szybko i na gorąco. Nowa Toyota Camry wyjedzie na polskie drogi we wrześniu i wtedy sprawdzimy wszystkie te obietnice. Ceny powinniśmy poznać w okolicach kwietnia.